Jakiś czas temu przy ulicy Mokotowskiej, a w zasadzie skrzyżowanie ulicy Mokotowskiej z Koszykową, pojawił się nowy lokal. Jako że jestem tutaj często, to jak widzę, że jest coś nowego, to od razu rzuca mi się to w oczy. No i potem moja serdeczna koleżanka Marta Wierzbicka powiedziała mi, że to jest kwiaciarnia jej przyjaciółki, która otworzyła miejsce z kwiatami dość nietypowymi, bo z kwiatami głównie łąkowymi. Byłam już w tym miejscu, korzystałam z niego 2 czy 3 razy. No i jestem nim zachwycona, więc po prostu chcę Wam je pokazać, jak inaczej można robić kwiaty. Cześć! <laughs> Mareczko, przedstawiam i Was, i Marka, to jest Ola.
Cześć!
Cześć! Ola jest właścicielką tego przybytku. Jak się ostatnio dowiedziałam, prowadzi to jeszcze z mamą. W sensie spotkałam tą panią już, ale nie wiedziałam, że jest twoją mamą.
Jest, jest.
Więc bardzo fajnie. Powiedz najpierw, żeby wszyscy wiedzieli, a ja się też czegoś dowiem. Skąd pomysł na kwiaciarnię? Bo powiem szczerze, że prześledziłam potem twój Instagram i zobaczyłam, że te kwiaty to już tam były u ciebie dawno, dawno temu.
Bardzo, bardzo, bardzo. To było moi prapradziadkowie zajmowali się hodowlą kwiatów.
Wow, okej.
Potem przejęli to dziadkowie. Niestety nie przejęła tego moja mama, więc wszystko jakby zostało zamknięte, ale moja babcia miała tutaj kwiaciarnię, nie wiem, czy o tym słyszałaś, na tyłach Placu Zbawiciela za kościołem.
Nie.
Więc jak zobaczyliśmy ten lokal, to stwierdziliśmy, że jest nam przeznaczony, bo my całe życie marzyłyśmy z mamą, odkąd pamiętam, odkąd byłam mała, pamiętam, że po prostu marzyłam o tym, żeby mieć kwiaciarnię. Co prawda 3 lata się już tym zajmowałam teraz, bo 3 lata temu założyłam Maka i robiłam na zlecenia rzeczy.
Mhm.
I po 3 latach nie miałam, dokładnie, robiłam zlecenia i po 3 latach przyszedł czas na nasze małe dziecko.
Okej, czyli po prostu nie miałaś swojego lokalu, tylko robiłaś zdalnie. Ale czad. Super.
No.
I co? Powiedz mi, jakie były założenia? Bo kwiaty są zupełnie inne. W sensie ja się dlatego w tym zakochałam, że nie przyszłam i nie zobaczyłam róż na sztuki czerwonych po 8 zł, tylko masz bardzo dużo łąkowych kwiatów.
Kwiaty są takie, jakie ja sama kocham. Uwielbiam kwiaty, które dają rozłożystość w samym jakby naczyniu, bo niekoniecznie sam bukiet musi być ścisły. Dla mnie lubię, jak kwiaty oddychają i żyją.
Luźne są. Mhm.
Sama nie przepadam za różami. Poza tym chciałam, żeby było coś też innego niż jest wszędzie.
Mhm. Ja też.
No ale wiadomo, czemu takie kwiaty są wszędzie, bo to są kwiaty, które najdłużej stoją, są najbardziej trwałe. Tak samo nie przepadam za gerberą czy chryzantemą, więc to też się u mnie nie pojawia. Moim głównym ulubionym kwiatem jest hortensja, więc często je mam i często są w różnych odmianach kolorystycznych.
Tak, też uwielbiam.
No i tak, no. I cały pomysł, w ogóle idea tego miejsca była taka, że mamy 1/3 kwiatów ciętych, 1/3 kwiatów doniczkowych i 1/3 różnych obiektów. To jakby jest jeszcze proces tych obiektów, bo nie jest wszystko to, co chcieliśmy, żeby było, ale na razie mamy właśnie dodatki do...
Czyli mówimy tutaj o naczyniach, o ceramice.
Dokładnie.
No ja jestem zachwycona, tak jak mówiłam, już korzystałam z usług <laughs> i było ekstra. Dzisiaj też będziemy robić bukiet. No tak, ja już mam, <laughs> już tam coś widzę, co mi się podoba.
Już wiesz, co byś chciała. <laughs>
I to jest też ekstra, bo za każdym razem jak jestem, to jest trochę coś innego. Mimo to, że właśnie ta hortensja praktycznie jest zawsze,
Tak, to prawda.
to inne kwiaty się...
No bo stawiamy też na sezonowość, więc to, co jest w danym okresie, też wtedy to, co jest najbardziej polne, czy ciekawe, czy strukturą, że jest welurowe, to wtedy kupujemy.
No dobra, to jest pierwsza rzecz, która mi się rzuciła dzisiaj w oczy. Są po prostu przecudowne.
Akurat chryzantema. <laughs>
Ale jest śliczna. No i wygląda jak typowa chryzantema, bo ja też nie przepadam za chryzantemami, a to jest po prostu, jest urocza.
No bo jest polna, bo jest polna. Bo jest polna, no. Bo jest rozproszona tak delikatnie.
Dobra. Tak ci dam, jak złapię.
Dobra. Mikołajek?
I trochę powietrza. Te są piękne. W ogóle te mi się super podobają.
Te też?
Ja się zastanawiam, bo ja lubię, jak jest...
Pastelowo.
Lubię, jak jest pastelowo, lubię czasami, jak jest chłodniej.
Okej.
Ale pokaż, bo to może być bardzo urocze. Fajnie, fajnie. No to możemy z dwóch stron nawet to dać.
Dobra.
Kurczę, ślicznie.
Dobra, to utniemy sobie. Znaczy, my to jeszcze ułożymy sobie potem później, bo myślę, że ja lubię w ogóle, jeśli są dwie takie same, tak, żeby było ich więcej.
Mhm. Po jednej stronie je trzymać, dobra. Mhm. Super. Dobra, dla mnie jest pięknie w ogóle.
Dobra, to układamy.
Ja bym to zapauzowała na takim etapie. Podoba mi się, że jest tego tak dużo.
Tak?
Tylko nie, no może wiesz, spoziomujemy to jakoś.
Tylko musi mieć kierunek, tak, bardzo.
Dobra.
Zobacz. Gdzieś tu go damy przy tej.
Dobra, pięknie.
Mogą pasować.
No to siup.
No i teraz...
U ciebie w domu kwiaty były zawsze.
Tak, to znaczy ja w ogóle wychowywałam się w miejscu, gdzie była cała ta hodowla i były już nieczynne, nie oranżerie, tylko szklarnie.
Szklarnie. Mhm.
Więc to wszystko jakby obserwowałam, ale tak naprawdę one były już opustoszałe. Moja mama jedyne co tam robiła, to hodowała sobie warzywa różne.
Ale rozumiem, że to była taka jej przekora, że nie chciała robić tego samego?
Nie, to niestety nie było zależne od niej, niestety.
Okej.
No. To wszystko było już powiązane z tym, że nasz dziadek po prostu stwierdził, że kończy ten biznes.
Okej, czyli to była jego decyzja gdzieś tam.
Tak, to była jego i nikt nie miał...
Czyli się musi się bardzo cieszyć, że teraz może to robić z tobą, twoja mama.
Ona bardzo, no ona jest przeszczęśliwa, to było jej olbrzymie marzenie.
Super.
No odkąd ja pamiętam, jak ja naprawdę byłam mała, to po prostu ciągle było, że ona chciałaby kwiaciarnię, kwiaciarnię. Ja też jej zawsze mówiłam, że ja też, że nie martw się, kiedyś to osiągniemy. Chociaż tak naprawdę nie wiem, czy w to wierzyłyśmy do końca.
No i co? No ale wiesz, czasami to jest po prostu, że się człowiek zapędzi i się okazuje, że wyszło.
To prawda.
Super. Ja w ogóle eukaliptusy bardzo lubię.
Piękne, one są w ogóle super, bo one jak je pocierasz, to ten zapach mają niesamowity, no.
To od razu pachną. Co prawda eukaliptus jako drzewo na przykład w Portugalii jest uznawany jako największy szkodnik natury ze względu na to, że eukaliptus jest łatwopalny. Przy temperaturze, która tam jest, bardzo dużo pożarów jest spowodowane drzewem eukaliptusa. Więc oni nie są wielkimi fanami.
Okej.
No u nas w naszym klimacie nie ma zagrożenia mniej więcej żadnego, no i nawet u nas nie rośnie.
Prawda.
Chyba jedyne co to się tylko zastanawiam, że te mi się podobały, jak one były niżej tutaj przy tej...
Dobra.
Bo trochę mi zniknęło to, a to jest dla mnie najfajniejszy tutaj element.
Może w ogóle je troszkę potniemy.
Gdzieś po prostu to trio, kwartet ten jest dla mnie najfajniejszy i wiesz, nie chciałabym, żeby one zginęły, a są mniej krzyczące.
Okej.
O, super. Fajnie, to jest w ogóle bardzo kontemplacyjna robota.
<laughs> No jest przyjemność. Jakby sama praca z kwiatami jest bardzo przyjemna, ale wszystko dookoła kwiatów, czyli poranne wyprawki na giełdę i cały proces czyszczenia jest dużo.
No tak.
I co, dodajemy coś?
Ślicznie.
Można coś dać. Ja bym tego Mikołajka.
Tak? No to dawaj Mikołajka. Nie kujasz tak bardzo jak oset.
Nie.
Wygląda groźnie. Super. Ekstra.
Czy pakujemy do wody go?
Tak. Jest świetny patent, który Ola ma, żeby cięte kwiaty dłużej przeżyły.
No, szczególnie w upały. Jak są upały, żeby bezpośrednio były w wodzie.
Szczególnie w upały. Muszę powiedzieć, że się strasznie cieszę, że robimy ten odcinek, bo widzowie są przyzwyczajeni głównie do gastronomicznych odcinków.
Mhm.
No ale tak naprawdę nie tylko gastronomiczne rzeczy są warte polecenia, więc tak, super się cieszę. Coś innego i bardzo dobrego do tego.
Ja również się cieszę.
No. Dobra, to uprzedźmy pytania, które się i tak pojawią.
No.
Mów po kolei, co jest co.
Dobra. Hortensja, ostróżka, limonium, chryzantema, chryzantema, eukaliptus.
I Mikołajek.
A, i mamy Mikołajka.
<laughs> I są jeszcze piękne makowe torby, które są śliczne.
Żeby było wygodniej nosić.
Które są w bardzo podobnym klimacie jak wasza klamka.
A to prawda.
Klamka, która jest doskonała, bo klamka ma wtopione w siebie kwiaty suszone.
Tak, zatopione w żywicy kwiaty są.
Piękna.
Proszę bardzo.
Super. Dziękuję bardzo.
A pomogę ci.
Świetnie. No, więc wychodzę z kwiatami, tak? Ekstra. Bardzo, bardzo się cieszę. I dziękuję i kibicuję. Jesteśmy sąsiadkami prawie, że, więc tak naprawdę to jest... Mówiłam Oli wcześniej, że jest tutaj moim miejscem, do którego chodzę w momencie, kiedy potrzebuję komuś podziękować za coś, to są zwykle te kwiaty. Dodaję do tego moje jagodzianki i jest komplet. <laughs> Dobra, dzięki.
Dziękuję.
No dobra.